Witam was, kochani, bardzo serdecznie, ja jestem Piotrek Parking i witam was w kolejnym odcinku Szerokiej Analizy, która wcale nie jest taka szeroka, bo tak naprawdę nie ma tutaj czego analizować. W dzisiejszym odcinku powracamy do matki założycielki tego... <laughs> Co ja powiedziałem, k***a, właśnie. Wracamy trochę do tematu osoby, od której zaczęła się ta seria. Nikita Ferrari? <laughs> Nie wiem, k***a. Nikita, co jej być w ogóle nie powinno. O, a to dobre akurat, to się tego trzymajmy. Ale chwileczkę, chwileczkę, skoro już wyczerpaliśmy temat Nikity ostatnio i nie ma sensu tego szerzej analizować, to co ty, Piotrek, w ogóle chcesz tutaj bajdurzyć? No właśnie nic, bo to niekoniecznie będzie o Nikoli. Nikola bierze czynny udział w dzisiejszych wydarzeniach, także słuchajcie. Część z was może pewnie wiedzieć, ale opowiem osobom, które nie wiedzą. Niedawno wydarzyły się huczne urodziny Wojtka Goli w siedzibie Goatsów. I czy mam coś do powiedzenia na temat tego, jak bestialska była ta impreza i jak bardzo zawiść mnie dopada, wchodzi mi w dupę, że ja nie miałem takich urodzin? Nie. +1. Jakbym mógł i miałbym takie pieniądze, to też bym sobie <laughs> zrobił takie urodziny. Chociaż nie ukrywam, gdybym należał do tej śmietanki influencerskiej i zostałbym zaproszony, to przez to, ile tam było przeróżnych, okropnych postaci, jakoś ciężko by mi było w ogóle tam wejść i czuć się z tym dobrze. Czy mi właśnie p***a maska? Czy ja usłyszałem, szef gdzieś poszedł? Dobra, będzie dobrze. Wojtek Gola zaprosił jakieś 350, może 400 osób i między innymi wśród tych zaproszonych osób był Amadeusz Ferrari, który otrzymał możliwość wzięcia osoby towarzyszącej. Więc Amadeusz Ferrari postanowił zabrać ze sobą Nikitę. I wszyscy pewnie zadaliście sobie pytanie, no i chuj. Tego pytania ewidentnie nie zadał sobie Boxdel, bo okazało się, że jest to niesamowicie druzgocąca sprawa. Chodzi o to, że Boxdel w ogóle nie chciał Nikity w aferkach, ponieważ nie chciał poruszać tematu Daniela Magicala i od dawna mówił, że w ogóle nie chce ruszać tematu tego dziwnego pana z urzędniczej, więc postanowił się od tego odciąć i tyle. Okej, on się od tego odcina, spoko. No i mamy event urodziny Wojtka Goli, które są urodzinami Wojtka Goli, a nie <laughs> Michała Boxdela Barona. I nagle Boxdel dowiaduje się, że Nikita była w domu Goatsów i Sylwester też jest z tego powodu rozwścieczony.
Jestem rozwścieczony.
I matko bosko kochano, jaka afera niesamowita się z tego zrobiła. Boxdel nagrał 5-minutowy film, który jest zatytułowany Jesteśmy zdruzgotani, to nie jest bait. Więc widzisz taki tytuł i myślisz sobie, o, jest jeszcze dopisane, że to nie jest bait, to może być poważna sprawa. I na tym filmie okazuje się, że nawet Wardęga się przejął. Cholipka, coś musiało się poważnego wydarzyć.
Nie wiem, rury jebły w ambasadzie Goatsów, zalało całą ich willę i teraz wstrzymują nagrywki do Goat. Nie wiem, no cokolwiek, nie? Jakaś poważna sprawa. A to się okazuje, że tą poważną sprawą jest fakt, że Nikita pojawiła się na tych urodzinach, które, jeszcze raz powiem, nawet nie były jego. I niby teoretycznie chodzi o to, że on się po prostu odcina od Daniela Magicala i jego tematu, aczkolwiek no Nikicie już bardzo daleko od Daniela Magicala i raczej nie kojarzy się już aż tak mocno z jego personą. Z drugiej strony może chodzić o to, że Boxdel na przykład nie chciałby promować Nikity przez to, z jakiego powodu zasłynęła. W tym samym czasie w Goatsach robimy odcinek z Fagatą i zgadnijcie, kto jest w line-upie koncertowym na urodzinach Wojtka Goli. Mam na sobie outfit spodnie z kropa. Tak naprawdę to nie z kropa, nie bijcie mnie. Ani argument o tym, że odcinamy się od tematu Daniela Magicala tutaj nie działa, ani nie działa ten argument o tym, że nie promujemy Nikity przez to, że zasłynęła jak zasłynęła. Boxdel też nagrywa ten film z jednego prostego powodu. Bąbel jak jasna cholera przejmuje się każdym poszczególnym komentarzem, a ludzie zaczęli mu w DM-ach zarzucać, że z gęby robi dupę, bo mówił, że nie będzie się mieszał w temat Nikity, a ona pojawia się w ambasadzie Goatsów na urodzinach Wojtka Goli. Zamiast nagrywać jakiś 5-minutowy w tym temacie, wystarczyło nagrać bardzo krótki film, w którym mówisz wszystkim widzom: hej, ja się nie mieszam w temat Nikity Magical, ale były to urodziny Wojtka Goli. Kropka. Koniec k***a tematu. Bąbel nie jest od tygodnia w internecie, wydaje mi się, że powinien mieć taką zdolność przewidywania takich rzeczy. Ale żeby zostawić tego biednego Bąbelka, na białym koniu po raz kolejny przyjeżdża Amadeusz Ferrari, który oznacza Boxdela na Instagramie i mówi, że ma przeprosić Nikitę, bo Nikita chyba nie umie mówić i za każdym razem jak ktoś szczeknie na Nikitę, to Amadeusz musi się nagle magicznie pojawiać i przeprosił, przeprosił! Ja pierdolę. I w ramach szybkiego zakończenia chciałem jeszcze tylko powiedzieć, że chcieli jej zrobić glow up za 100 tysięcy, od tego zaczęła się ta cała akcja z Trumanem, Ciosem i Ferrarim. 100 tysięcy leżało na stole. Tymczasem Amadeusz z Nikitą chodzą po ambasadzie Goatsów na urodzinach Wojtka Goli i każdemu napotkanemu influencerowi robią How much is outfit Nikita official? I się okazuje, że cały jej outfit na tę imprezę kosztował kilkadziesiąt tysięcy złotych. Ten glow up to jest jeden secik i to przedłużenie włosów, które <laughs> może doprowadzić do tego, że wyłysieje. <laughs> Nie wiem i ogólnie mam to w dupie. Także jakbym miał jeszcze taką absolutnie ostatnią rzecz dodać od siebie, to dodałbym tylko to.
Kochani, niektórzy z was zarzucali mi, że w tej serii nie ma intra, że nie ma sceny po napisach, ale to, co teraz widzicie, to jest taka mini scena po napisach, bo w ogóle ta seria jest taka mini. Dlatego też tutaj nie ma intra, bo jest to wszystko w innej formule. I jeszcze jedno pytanie mam do was. Czy jakbym założył OnlyFansa, to byście zasubskrybowali? Pozdrawiam cieplutko, rodzinkę i tak dalej. Idę... nie wiem. Idę usiąść MJ na mordzie.
Dlaczego?